Dobra, cześć siemanko, ja jestem Jacu Scott. Wiem, że Jacu Scott się tak nie przywituje, ale ja jestem Zgredzio. Fajne przywitanie, co nie?
Ja jestem Kurczak, cześć. Zgredzio, chodź tutaj może na topa, nie wiem, zobaczymy, co tu fajnego jest.
Fajne przywitanie. Dobra, siema, jest Kurczak, jest Snowman, siema, gram w HearthStone'a, ja mam kodzik w opisie.
Siemanko, jeszcze ja jestem.
Naciśnij Enter, aby pisać wiadomość.
Tak.
D. Co w ogóle Jaina ma za skill? Ja nie pierwszy raz gram. Znaczy HearthStone nie grałem.
Nie wiem, ja gram drugi raz. No to masz tego ognika takiego małego i koniec.
A. Przejdźmy.
Gramy też sobie z widzem, bo czemu nie? O, u góry jest, u góry Diabolo.
O, oj, oj, strzelę tam tym, strzelę tam.
Diabolo! To takie, o właśnie te. Nie obijaj, nie obijaj, zostaw go. Już, no.
Cio być.
Niech zużyje tą.
No właśnie.
Co jest na środku?
Co jest na środku?
Ło, wikingowie.
Ja, ktoś gra wikingami, wiesz jaki to jest ten?
Ja pierwszy raz ich widzę w grze chyba.
Dziwnie się nimi gra.
W ogóle ikonka na mapie mnie zdziwiła, że tak wyglądają.
Też przez widzę grze, ale dziwnie się nimi gra.
O, wala, dobra. No już od razu we mnie, bo po co w kogo... No. Co za baba dziwna.
Lodowe te, tutaj. Wyziębiasz cele. Wyziębiam cele, wiesz?
Cieszę się.
Dostał.
Za parę chwil zapadnie noc.
Za parę chwil.
Dobra, za parę chwil zapadnie...
Ale kurde, pierwsza moba, w którym jest cykl dnia i nocy.
O.
Nie?
Świetnie. Tak bardzo OP.
Wyziębiony.
Dobra.
Na ile ty masz tego stuna? Na pół sekundy?
Stań sobie przed minionami, stań sobie przed minionami tutaj, bo chcę cię wyleczyć. A nie, nie muszę cię wyleczyć, dobra. To siebie wyleczę.
On tu gdzieś jest.
Już idziemy na dół. Chodź, Zgredzio.
Zbieramy, zbieramy.
Gdzie one są? No gdzie ja poszedłem? Na dole są, tutaj.
Tu są, panie, co pan robisz? Gong.
Lej, bo ja nie mam jak ich bić. Ja jestem głupi, słaby. Dobra, przyszła nam pomóc pani ta.
Dobra, ty zbieraj. Petardka.
Boss od razu, boss.
O!
Ło, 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 ło. Będzie ciężka zabawa z nimi.
Wyziębiony. Nie, zginie.
Nie, nie zginie.
Mamy go. Zginął.
Nie, nie zginie. Odsuń się!
A czemu mi W nie weszło?
O!
Co jest, mamo? Dobrze, kurde. Jak ty mnie denerwujesz, dobrze.
Dobra.
No. Bo zapomnę.
Zbierać kwiatki.
Uwaga.
Ło!
Fuck, zdechłem.
Brawo, Snowman. To twoja pierwsza kwestia w tym odcinku i co? I zdechłeś.
Przywitałem się.
A, sorry.
Zbieraj, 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 zbieraj.
No staram się tylko, widzisz. Tutaj cięż...
O nie.
No! Uciekaj, uciekaj.
Nie uda mi się. Albo...
O! Rakieterka!
Gdzie ja jestem? To są nasze, nie? No, nasze. Nice.
Zabij go! No mapę! O, super.
O!
Dobra, ja się cofam.
Mamy więcej nasion.
Jeszcze boss na dole, ej.
To lecimy.
Tylko ja muszę się wyleczyć. Ja już tam lecę też. Chwila, jeszcze troszkę, dobra. Lecę.
Ok.
Incoming! O, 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 o!
O ty.
Ojaj. Rzucaj E. Przez to, że tych dużo ziomków jest tak, to właśnie ciężko ogarnąć, kto jest kim. Przez tych małych ziomków. Ziomków.
Ja zginąłem.
Nie! Nie zginiesz i koniec. Powiedziałem, że nie tak, tak być nie będzie.
Jest, dziękuję.
Trafiłaś toaletkę?
Co?
Mi się czasami nie udaje trafić w toaletę.
What?
Nie wiem, no Zgredzio.
No co ten boss? Co znowu? Co znowu?
Nie, umrę, umarłem.
No.
Brawo, Snowman.
Wiem. No dobrze.
Poświęciłem się dla zbierania kwiatków.
21, no. Oczywiście. Bardzo poświęcenie takie wymagane.
Bardzo.
Na razie to już koniec. Ale nie spoczywajcie na laurach. Zainfekowani wkrótce
Dobra. Brakuje nam 4 kwiatków, żeby tutaj zrobić.
Nie!
Brawo, Zgredzio. Snowman, ulecz tą babkę z tyłu.
No bo mnie mama mnie zagadała, no.
No widzisz, jaka ta mama niedobra?
No.
Ja tam lecę, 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 lecę. Powoli, ale lecę. O!
Lecę też.
Jak zapierdziela ten puszek.
Pyk. Sierżant, petardka.
Mój autoatak go dostał.
Te, a za chwilę będziemy brali. Tylko niech coś najsłabszy z nas bierze to. Ten, który jest najsłabszą postacią, bo wtedy wiesz, większy damage ma.
Dobra, ale nie zabijajmy tego, tak, bo jeszcze trzeba ten, ogarnąć trochę tutaj, patrz co się dzieje na midzie na przykład.
No kto mi go odsunął?
Fuck. Ja sobie stąd ucieknę.
Wybierz talent.
Mnie tu nie było! No fuck. Zajebiście.
O kurde.
Ej, no ludzie, ale no patrzcie co się dzieje na midzie.
No co, no biłem się.
Tak bez ogaru w ogóle gracie. Znowu.
No tak.
Wszyscy na dole, bo puszujemy. <laughs> Co puszujecie? Jeśli mogę wiedzieć.
No nie wiesz, tam były te do spuszowania, te różne takie.
No nie wiem właśnie. Poszli do góry coś zrobić chyba. Dobra, nie.
Dobra, ten tank ginie.
O, wololuluju, co ty tam zrobił?
No i wącha kwiatki od
Healuj go, healuj, nice.
Wyhealowałem.
I wikingowie, których nie ogarniałem gry. Pyk.
Pięknie, pięknie. Dobra. Zrobić trzeba tego. Może mocarnych najemników.
Zróbmy jakiś ten. Jakiś obóz, nie?
Tutaj potrzebny będzie mi pomocą. Przynajmniej Zgredziem. Dobra, ja ich leję, ty się odsuń i po prostu ich napieprzaj z dala.
Co ty nie powiesz?
No ale widzę, że jeden i tak cię stargetował.
Untarget.
Dobra. Chociaż trzech nie powinniśmy tego robić. Dobra, lećcie już stąd. Okej, super. Oni na dole pewnie ich robią teraz. Bo ich nie widzę. A nie, tu są, dobra.
Aha, tego jeszcze, zróbmy jeszcze tego.
Czekaj, o!
Lecę.
O!
Pomocy, pomocy tu.
No, jestem.
Ale nie, mówię Snowmanowi reszcie.
<laughs> Mamy go.
Tego mamy na pewno. Q, pyk.
No, brawo.
Śmierć. Zapada zmrok.
Snowman zabij! E, kliknij!
Patrzcie, jak pięknie.
Bum! Jak to weszło.
Zaraz noc. Ej, nie dajcie się obić za bardzo, bo zaraz noc.
To było dobre.
Idę po nasoczycie. Dobra.
Dobrze.
Dobra, to Jaina jest.
Mordercza seria.
No, jest spoko.
To jest AP carry. Chodźmy jeszcze, QrChuck, może zrobimy to.
Nie zdążymy, 5 sekund, zostaw.
A, 5 sekund. 3, 2, 1, 0, tutaj.
Gdzie były stworki?
Tu.
No dobra, to ja lecę po tamtych. Pomóż mi.
Dobra, mamy. A kto to cię tu atakował?
O! Mam kwiaty, dobra. Wale, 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 wale.
Dobra, nice.
Pięknie. Ile mamy tych kwiatów?
Wikingi.
Aj, ogłuszył nas.
Powiedz mi, co oni chcą zrobić tym? O, what?
O ja, nie zdążyłem cię wyleczyć.
Czym on mnie walnął? Huh. Czym on mnie walnął? What the hell?
Nie mam pojęcia. Ale mamy gotowego tego stwora. Dobrze, Snowman tutaj teraz szybko. Na konia, na konia, Snowman.
Kurde, nie stać mnie na to, muszę wziąć to.
Snowman na konia od razu.
Na mida? Na mida?
Snowman, jak zabijesz kogoś i gdzieś idziesz indziej, to od razu na konia wchodź. Już lecę się bić z nim.
Aha. Patrz jak ucieka.
Dobrze, ja rozwalam wieżę w dupie z nim.
Mhm.
Oj, źle posadziłem roślinkę. Nie spęta wszystkich tych budynków.
Dobrze, ale odpuszowaliśmy jego. I dzięki temu możemy puszować my. Dobra, powinna spętać ta roślinkę.
Plecy.
No to bijemy go. A znowu nas zultował. Brawo. Jaina teraz.
Help, help, help. Nice.
Tu potrzebna jeszcze pomoc.
Patrz, nie ma co zrobić teraz. Mamy go. Łolujku.
O!
Przeżyliśmy. Przynajmniej ja przeżyłem. I Snowman też. Mając tyle HP, że prawie, że wcale.
No ledwo, musiałem się healować w to ostro.
Ej, gonicie jeszcze ten typ, nie?
Nie.
No.
Tak.
Tu. Ej, co? What? O, co mu to dało? Zginął tylko.
Pomocy! Dobra.
Zapewnić nam trochę czasu.
Nie, nie, nie ucieknę. Ach, nie uciekłem, no nie.
Nie stać mnie na to. Dobra, no.
Ej, oni tu są. Może Snowman, nie idź stamtąd!
O!
Nie jest źle. Za tych wikingów też się dostaje ćwiartkę, nie?
Robią tego, bossa.
No właśnie czuję. Dobra, postaram się tam wbić zaraz. Po prostu podkradnijcie kwiatki teraz.
Te, ukradli my.
Dobrze, Zgredzio uciekaj. O nie, dobra. O, luju.
Ale ukradli my kwiatki. Mamy 72.
No ale nie wszystkie, patrz ile jeszcze oni zaraz będą mieli.
Mamy 72 czy 43?
43.
43.
To lipa.
No i pozbierali resztę. Dobra, zrobili to. A my nie.
A my nie in the coke.
O. Robią coś na dole tutaj.
Co, mieszają pewnie, zaś mieszają, oni by ino mieszali.
Ja idę tutaj. Miszają znowu. A dobra, wyróbcie inne to obozy, no ludzie, Boże, po co mi tu aż trzech pomoc potrzebna?
Mieszaj, mieszu.
Sojusznicy nas potrzebują.
No weźcie golema. A nie, nie możemy wziąć golema, bo go nie ma, ha, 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 ha.
A. Musimy mieć 100 nasion.
Wasz wróg ożywił koszmar.
A.
Ciekawe, co z tego wyniknie.
Niech wypierdolają mi stąd. Dobra, idziemy na mida już, znaczy ja idę przynajmniej.
Dobra, chodź tutaj, bo widzisz. Wszyscy tu już są.
No widzę.
Co to jest jego ult?
Wchodzę, wchodzę od tyłu, ej, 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 ej!
Dobra.
Dobra, leję Jainę, leję Jainę.
Jaina z...
Tutaj u góry. Ale mnie nawalili, no.
Jaina, Jaina!
Leczę cię, Zgredzio.
Zginęła Jaina.
Leczę cię, cały czas leczę.
Dobra.
Już nie leczę, już nie żyję.
Dobrze, bij go.
Wasz fort został zburzony. Uwaga! Moje rośliny
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj. Na dole są, patrz. Ej, Zgredzio! Dobrze, ej, tutaj, tu, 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 tu.
Co?
Podobało wam się.
Dobra.
O co ci chodzi? Hopie, panie, ja tu full control mam, nie widzisz?
No bo ty szarżujesz, to jest głupie, co ty robisz.
Patrz, zabiłem go, ci zginęli, ja żyję.
Ej, ale my chyba gramy na boty.
Nie.
Czemu mi się wydaje, że my gramy na boty? Nie, dobra, nie gramy na boty, już się wystraszyłem. Nie mam pojęcia dlaczego, ja tak myślałem.
Dobra robota, bohaterowie. Wybierz talent.
Ty mnie nawet nie strasz, że my grali na boty. No nie jesteśmy na to. Dodaję kolejną falę przeciwników.
O, mogłem to ogłuszyć, ale fajnie.
Zniszczyliście
A z modą łapią.
Okej.
wroga.
KS!
Pięknie.
Podobało wam.
KS jeszcze zabiłeś?
No, skill.
Ty cwelu. No ale napierdzielaj, no co ty robisz? Jeszcze tu.
Moje sługi to posprzątają. Ruszaj.
Trzeba by tego Diabolosa złapać coś, nie?
A zobacz na górę.
No, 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 Diablo.
Oto znów zapada zmrok. Wkrótce ponownie ożyje.
A, gdzie ja poszedłem w ogóle?
Pyk!
Ależ kruche ciało.
Pięknie.
Lepiej się go pozbyć.
Idę zobaczyć.
Ohydny demonie.
No tak myślałem.
15 sekund i robimy...
O, mamy ją.
Nie mam many. Ale by mi się teraz mój ult przydał. O kurde.
Moje rośliny lubią krew.
Ult, a jeszcze mam walne. Zdążyłem walnąć ulta, ale zginąłem.
Dobrze.
A nie.
Wyjdźcie z tego ognia.
Nie zdążyłem. Ziomki nasiona, jak zginiecie, to po nas. Róbcie nasiona teraz.
Dobrze. O, pięknie.
O, piknie.
Robimy to nasiona. Przejmij to samo, przejmij.
I szybko nasiona.
Właśnie to zrobiłem.
Brawo, jest dobrze. Naprawdę nam wyszło teraz. Idźcie już po następne, idźcie już po następne, ludzie.
Tu jeszcze, tu w prawo. Tu.
Prawie zdechłem, ale ciul. Dobra, róbmy tego bossa najpierw.
Bossa, bossa.
Ja pójdę na górę. Ja pójdę na górę po nasiona.
Mhm.
Za 8 sekund.
Dobra, jest okej. Zbieram, zbieram. Nie, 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 wy atakujcie, ja będę zbierał.
Pokonać.
Ile mamy czasu na to?
Bardziej postarać.
Aż...
Ej, co jest? Czemu ja w to wszedłem? Jeszcze trochę mamy. Wyjdź! Oj.
No, nie zdążyłem.
Dobra, mam nasiona. Widzisz? Mamy już 100.
To zbieramy dalej, nie?
Dobrze, ale bossa chcemy.
Ła.
Musimy go dobić, musimy...
Zbieramy dalej, żeby oni nie wzięli.
Ej, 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 ej. Bierzcie nasiona, bierzcie nasiona.
Już biorę, tylko byłem spętany.
Tutaj są wikingowie i reszta. A!
Zebrałem wszystkie.
Dobra, uciekaj, Snowman, uciekaj.
Nie zdążyłem cię uleczyć.
Spoko, ja tutaj jeszcze leczę.
Robią bossa na górze.
Ja nie żyję i tak. Dobra.
My zrobiliśmy na dole.
Ale mamy wyższy level na razie, jest spoko.
Taki sam.
No niedużo wyższy.
Wyższy, mamy 19 teraz zaraz.
A, 19 za chwilę, no no.
Dobra, zabiłem.
Teraz 19. O 20 nowy skill.
Way. Tylko nie mają więcej killi, nie wiem dlaczego. Aha, bo oni mają... Nie, my mamy więcej killi. Tak, bo to jest pogmatwane.
Ja mam 15 zabitych w serii już.
A czemu petarda nie wchodzi w to, tylko strzela do niego cały czas?
<laughs>
A nie, dobrze, w sumie dobrze. <laughs> Ale zbierzcie to, zbierz te papiórki tam, bo... Dobra, pozbierałeś.
My tu raszujemy topa.
Ja już tam, jak zaraz wstanę, to wam pomogę z tym bossem. Tylko odsuwaj się z po prostu, jak on będzie stunował, bo to jest najważniejsze, żeby się nie dać tu złapać.
O nie.
Oj. Zbieraj, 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 to jest ważne.
Nie trafiła z nas, nie trafiła nas rakietą.
Najważniejsze. A to była nasza rakieta chyba.
Dlatego mówię, nie trafiła nasza.
O.
Dobra, ja to muszę odpuszować najpierw, dopiero do was przyjdę, bo ktoś zrobił obozy i basy są.
O! Nie!
Spoko, mam wszystko.
Patrzcie! Nie miałem szans.
No co?
A płyną
Boże,
Nie miałem szans.
łódką czy wikingowie.
Zgredzio i znowu gdzieś ty był, powiedz mi.
Z bossem zbusowaliśmy cały top.
Dobrze. Na dole są jeszcze te
No zebrałem wszystko.
Widzisz, zobacz tu.
koszmary małe.
Patrz, gdzie byliśmy. Tam byłem. Co, źle byłem? Dobrze byłem.
Czekaj, bo możemy chyba obudzić drugi koszmar może. Nie, za mało będzie. Zobaczę zaraz. No patrz, ej, drugiego bossa będziemy mogli obudzić zaraz.
Dobra. Mhm. Jeszcze dwa.
Lol.
Jest, mamy. Mamy 102.
102.
<laughs>
No to następny boss już jest darmowy.
Nadszedł świt, więc muszą ułożyć się.
Za 23 sekundy.
Oj, słabo.
Za 23 sekundy. Co słabo. Dobrze, dwa poziomy.
Słabo, bo nie, złego ulta zrobiłem bardzo. Oj.
A ta znowu nie trafiła.
Gdzie ty biegniesz?
Nie, bo myślałem, że ja jeszcze zestunuję przed wieżą.
Chyba nie bardzo.
A, tutaj są gnomy zasrane. Dobra.
Zebraliście wystarczająco dużo.
Dobra, ja wezmę tego. Drugiego hopka.
Wiesz.
Wasz koszmar.
O, pomaga mi rakieterka, jak śmiesznie.
Duży ten damage mam z E. To mi się podoba.
Zarbety duszy.
Dobra, ogólnie jest spoko. Chodź, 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 chodź. Dobra.
Zabiłem. Dobra.
Możecie wziąć tego, koszmara.
Dobra, wziąłem.
Ożywcie mój koszmar. Bardzo ładnie.
Okej, pięknie.
Ilu ja mam zabitych w serii?
Z waszych wrogów.
No ja mam malutko, przed chwilą zginąłem.
Nawet się liczyć nie chcę.
Czekaj, 3, 6,
Lecę do was już.
A z modem jak napierdziel.
9, 12, 15, 8, 21.
Ej! Snowman, nie licz, bo cię obijają, a ty liczysz, kurde. Dobra, bijemy, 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 bijemy.
No ja liczę, mam 21 serii. Spoko.
Ja zaraz ulta puszczam jak coś.
Ja już puściłem.
A ja ich wszystkich...
Ulti! Bum, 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 bum.
Nice, nice!
Mamy to.
A ja ich wszystkich w rośliny, no i pięknie. GG.
Ło, dobra, uwaga, statek, statek napierdziela.
No i te epicki miecz, kurde.
Ło, jak mało brakowało, żeby go wyssać już.
O.
Polimorfia elo.
Ha. Patrz.
No, GG.
No, bardzo dobry meczyk.
GG well played. Thank you very much. Dziękuję wszystkim za obejrzenie, co nie?
GG, zajebiście. Dzięki wam za oglądanie.
Tak było.
Wieki, tak. Tak się wygrywa gierki. Uwaga, uwaga, zwycięstwo, co jeszcze dostaniemy.
Tak się leczy wszystko.
Tak się, no co się leczy?
I tak się gra Jane'ą.
Ja lepiej wyleczyłem niż ty.
Nie.
Tak się gra Jane'ą.
No i jak chcecie z nami pogrywać, to możecie pisać po prostu, jak zobaczycie, że gramy, więc no.
Nie tylko w Hearthstone. To piszcie. I dodawać. Battle.net. Tak, Battle.neta jest w opisie.
Battle.nety w opisie.
O, poziom wbiłem nią, fajnie.
No ja też.
Dostałem zdolności bohaterska. I 200 sztuk złota za misję.
To do usłyszenia i cześć.
Fajnie. Okej. To za osobę ty kurczak. I komentarze fapy.
Pa, pa.
I oczywiście hoc w opisie.
I Arczek.
Wiem, że to kosztuje 30 groszy, ale dobra. <laughs>
Ale zawsze macie za darmo.
No, cześć.